Co jest kur... Siemaneczko, z tej strony AnteK i witam was po raz kolejny na odcinku z Minecrafta. Jest to drugi odcinek tej nowej, mam nadzieję, lepszej serii. Dzisiejszy plan jest taki, aby zrobić nocne polowanie. Sprawdzimy sobie tylko nocy przespanych w łóżku 19. Czyli słuchajcie, jest to mój 20 dzień. Wow. Czemu oni idą tam do wioski? Ej. Oni mogą mi tam zrobić krzywdę tym villagerom? Czekajcie. Ale, o nie, ja tu nie mam kuszy. Muszę ich obronić. Plan jest taki, że w nocy idziemy na polowanie, ponieważ zależy mi generalnie na zabiciu pająków w celu... Wow, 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 uciekamy stąd. W celu zrobienia łuków. Ej, nie! Szybko, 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 szybko. No kusza jest, a strzały... Ja pierdzielę, dwie strzały mam tylko. Gdzie oni idą? Idą tu. Strzelają czy nie? Bo nie wiem. A! No to fest. Nie chciałbym zakończyć tej gry na drugim odcinku. Czy oni chcą mnie bić? Tak, on naciągał na mnie. Wow, wow, wow. O nie, tutaj jest typ! Wow. Ale to będzie rozgrywka, no. Miałem czekać do nocy na walkę, a tu widzę, kurde, będziemy się prać teraz. Ile ich idzie, ej. Trzeba ich gdzieś zagonić. Trzeba ich gdzieś zagonić. Nie wiem, jak to zrobić. Jak ja mam... Ej, moje grządki! Banda frajerów, ej, nie? Dobra. Wow, ci ocy zawzięci są, nie? Wow. Jeden mniej.
Wow. Uff. Nieważne, co z nich wypadło. Właśnie, nie wiem, o co chodzi z tymi sztandarami. Wiem, że je można zbierać. Będę musiał doczytać, co się później z nimi robi. No co, tak mało ich było? No nie podeptali tak bardzo mi tutaj. Tylko ten jeden. Jak widzicie, uprawy już zebrałem, chociaż nie wiem, czy widzieliście pełne wyrośnięte pole. Jeśli nie, to informuję was, że poza odcinkiem zebrałem wszystko. Wyszły niecałe 4 staki. Najazd kolejny? Co jest grane? Ej. Ja nie umiem w te najazdy. I dlatego właśnie chciałbym mieć, kurde, wiecie, łuk i strzały. Jest, czekajcie, mam krzemień. To na szybko sobie zrobimy kilka. Cyk. Dobra, niech przyjdą tamci. Nie wiem w ogóle, ile jest tych najazdów, nie? W ogóle, że tak powiem, z dupy to się wszystko zaczęło, bo ja tu chcę nagrywać odcinek, patrzę, a tu te hipki idą. O, tu jest jakiś, ale nie wiem, czy to oni idą. <gasps> Co jest grane? Gdzie oni się zrespili?
No czemu tu się ładuje kolejny najazd? Ej, no co jest grane? Czy ktoś mi może wytłumaczyć, o co to chodzi? Nie wiem, czy to trwa do końca dnia, czy jak to wygląda? O, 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 o. O, nie, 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 biegnie, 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 biegnie. O nie, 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 villagera wiem. Co jest kurw? Co to ma być? To miał być spokojny odcinek z polowania na moby i robienia magazynu. Co jest? No nie mogę wyjść z chaty, chcę obejrzeć świat po prostu. Patrzcie, o tutaj miałem naszykowane, żeby magazyn z wami zrobić. Także tego, to by było na tyle w tym odcinku. Miło, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że bawiliście się tak zajebiście jak ja. Zostawcie łapkę w górę. Może mnie to zmotywuje, żeby jeszcze kiedyś zrobić tą serię z tego Minecrafta. Niedługo powinien pojawić się filmik z Valoranta w końcu, bo będzie zagrane te 5 rankedów i dowiemy się, jaka mi ranga przysługuje. No nic, no co mi pozostało. Jeszcze raz dzięki, że zostaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku z innej gry. Trzymajcie się, cześć!